Euro 2016 zbliża się wielkimi krokami. Wszyscy z wielkim zniecierpliwieniem oczekujemy meczu otwarcia. Tymczasem ja przedstawię wam trochę statystyk.
Wszystko jest dziś możliwe, przed nami cały świat. Serca płoną gorliwie, już czas, za chwilę rozpocznie się gra.
Do tej pory odbyło się 14 finałów Mistrzostw Europy. Łącznie rozegrano 235 meczów, w których strzelono 580 bramek, co daje nam 2,47 gola na mecz. W rozgrywkach wzięły udział 33 państwa. Najwięcej występów na Euro zaliczyły Niemcy. Zaliczyli aż 11 startów, rozegrali 43 mecze, w których odnieśli 23 zwycięstwa. Strzelili oni do tej pory 75 bramek, tracąc przy tym 45. W klasyfikacji medalowej również górują Niemcy. Zdobyli łącznie 3 złote medale, 3 srebrne oraz 2 brązowe. Drudzy są Hiszpanie, którzy złoto zdobyli 3 razy oraz raz zajęli drugie miejsce. Francja może pochwalić się dwoma zwycięstwami w tych rozgrywkach. Najlepsi strzelcy? Znowu Niemcy. Reprezentanci tego kraju zdobywali tytuł króla strzelców aż 4 razy. Niżej uplasowani, bo z 3 koronami prezentują się Hiszpania, Holandia oraz Jugosławia. Rekord goli na mistrzostwach wynosi 9 bramek. Wyczyn Michela Platiniego zostaje niepobity od 32 lat. W tym roku będzie to możliwe ze względu na zwiększenie liczby drużyn z 16 do 24. Początkowo w mistrzostwach Europy brały udział tylko 4 państwa. Czasem zwiększano ich liczbę do 8, potem do 16. Ten system obowiązywał do ostatniego Euro. Tylko 3 państwa zdobyły mistrzostwo jako gospodarz: Hiszpania, Włochy oraz Francja. Zgadnijcie, która reprezentacja najczęściej występowała w gronie finalistów. Brawo! Niemcy doszli do finału 6 razy. Za nimi plasują się Hiszpania oraz Związek Radziecki, którzy dokonali tego czterokrotnie. Najszybszego gola na Euro zdobył w 1960 roku reprezentant Jugosławii Milan Galić. Zrobił to już w pierwszej minucie meczu. Jego wyczyn powtórzył 16 lat później jego rodak, Momčilo Vuković. Nasza reprezentacja brała udział w mistrzostwach 2 razy. Polska rozegrała na Euro łącznie 6 meczów. Do tej pory nie wygraliśmy żadnego meczu, za to zremisowaliśmy 3 oraz ponieśliśmy 3 porażki. Reprezentacja Polski zdobyła na Euro 3 gole, tracąc przy tym 7. Wszyscy wiemy, jak wiarygodny jest ranking FIFA, jednak pozwolę sobie go teraz przytoczyć. Póki co najwyżej uplasowana jest Belgia, zajmują drugie miejsce, za nimi Niemcy na czwartym, Hiszpania na szóstym i Portugalia na ósmym. Austria zajmuje 10. miejsce, Anglia 11, Włochy 12, a Szwajcaria 15. Francja dopiero na 17. miejscu, co jest jakimś nieporozumieniem. Turcja na 18, Ukraina na 19, what the fuck. Węgry na 20, Rumunia na 22, Słowacja na 24, Irlandia Północna znajduje się na 25. pozycji, a zaraz pod nią na 26. miejscu znajduje się Walia. Polska zajmuje w rankingu 27. miejsce i dzieli to miejsce razem z Chorwacją. 29. miejsce zajmuje Rosja, 30. Czechy. Irlandia plasuje się na 33. pozycji, Islandia na 34., Szwecja na 36. Klasyfikację zamyka Albania, która znajduje się na 42. pozycji. Czy jesteście gotowi na piłkarskie święto? Do jutra zdążycie ocenić film oraz wejść na nasz fanpage. Tymczasem ja się z wami żegnam i lecę trzymać kciuki za naszych. Do zobaczenia!
Wszystko jest dziś możliwe, przed nami cały świat. Serca płoną gorliwie, już czas, za chwilę rozpocznie się gra. Odnajdźmy w sobie siłę, wznieśmy tysiące flag. To w jedną stronę bilet, już czas, za chwilę rozpocznie się gra.